Witam serdecznie, Andrzej Kaleta. Yy, Witam Tomku.
Tomek Kukułowicz, witam Andrzeja Kaletę.
<laughs> Cześć.
Cześć Andrzejku.
Jak zwykle spotkanie w gościnnych progach Nawigatorów Jutra. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać z Wami na temat krzyża, ponieważ krzyż pojawia się jako jeden z symboli Fundacji Jesteśmy Zmianą. Ja chciałbym się dowiedzieć czegoś na ten temat, bo wydaje mi się, że to ciekawa historia. Natomiast po, połączylibyśmy to w całość, mówiąc również o symbolice krzyża jako takiego. Krzyż towarzyszy nam od przynajmniej kilku tysięcy lat jako znak w różnych kulturach od <laughs> tak zwanego zarania.
No tak. Od tak zwanego zarania. Jak się reinkarnujemy tak długo, tak ciągle jesteśmy z tym symbolem i jesteśmy na co dzień.
Tak, i wiesz co? Tak, i, i, to, i to chyba nie, właśnie nie jest krzyż, nie jest symbolem wyłącznie chrześcijańskim, tylko, tylko w ogóle krzyż jest jak gdyby symbolem znacznie szerszym.
Jest to ziemia.
Nie chcę, nie chcę chrześcijanom oczywiście odbierać ich, ich, ich wagi, ale, ale ten krzyż jest jak gdyby trochę szerszym symbolem.
Tak. Ja, jasne. Tak. Krzyż przypuszczalnie, nieprzepuszczalnie, to jest symbol ziemi. On przyszedł z kosmosu.
Mhm.
Ma bardzo, bardzo głębokie, ja go bardzo głęboko odczuwam.
Właśnie, ja też to tak czuję, wiesz, że, że, że zawiera w sobie informacje takie y,
Tak.
podstawowe, które y, jak gdyby jest jedną z podstawowych konstrukcji, y, na której zbudowana jest cała, ca, cały wszechświat, jej, jej cechy materialne i duchowe.
To jest. Tak. To.
Natomiast może, może powiedziałbyś parę słów na temat tego, w jaki sposób powstawał, czy, czy jak, jak ty czytasz ten symbol krzyża Fundacji Jesteśmy Zmianą.
No, każdy z...
Może ja go pokażę, Tomciu.
Proszę cię bardzo.
No, no to jest tego typu krzyż, równoramienny. Tak.
No może rozpocznę od tego, że krzyż to, to jak mówili, jak mówiliśmy przed chwilą, on jest nierozłącznie związany z, nie tyle z naszą cywilizacją, co w ogóle z naszą Ziemią, z kosmosem.
Mhm, mhm.
Jest to niesamowity symbol, niesamowita e, pojemność, niesamowite wartości Zawiera w sobie, zawiera w sobie krzyż.
Mhm.
I może dlatego też, jak popatrzymy prze, przez historię, którą, do której możemy dotrzeć, to ten krzyż jako symbol był niestety manipulowany, był wykorzystywany przez wodzów, przez władców, przez narody, przez społeczności.
No tak.
Właściwie ciągle i do tej pory tak to jest, że jest wykorzystywany do, brzydko mówiąc, do rozgrywania jakichś swoich, powiedziałbym, egoistycznych, czy swoich jakichś ograniczonych jakichś idei, myśli, celów.
Celów. Mhm.
A tak właściwie nie powinno być. Krzyż jest w swojej naturze, jest wielką wartością, która może wzbogacić każdego z nas. Jeśli chodzi o naszą fundację Jesteśmy Zmianą, to też postanowiłem umieścić w logo też symbol krzyża równoramiennego. Może cztery podstawowe barwy, to jest kolor złoty, to jest kolor czakry miłości, trzeciej czakry, naszej czakry miłosierdzia. Drugi kolor to jest kolor różowy, kolor czakry serca, wibracja radości, miłości.
Mhm.
Kolejne ramię to jest ramię o barwie niebieskiej, to jest kolor, to jest wibracja naszej czakry gardła. I czwarte ramię to jest kolor biały, czyli ma w sobie wszystkie wibracje, to jest kolor, to jest wibracja naszej całości, naszej i naszej siódmej czakry.
Całości. Mhm.
Czakry to mam na myśli, to są jakby podstawowe struktury, czyli podstawowa konstrukcja naszej struktury świetlistej naszego ciała, ciała fizycznego, duchowego w ogóle.
Mhm. Ciał duchowych. Mhm. Czy w ogóle. Tak, tak, tak.
Tak. Jest to krzyż, który umieściłem na tle fioletu. Jest to wysoka wibracja. Fiolet jest to kolor naszej energii transmutacji, energii naszej przemiany, energii oczyszczenia nasze, nasze, naszego ciała i przemiany naszego ciała.
Mhm.
Te cztery ramiona spotyka, stykają się w centrum i to daje kreację, daje życie, daje naszą, nasze, naszą świadomość.
Mhm.
Taka symbolika prosta. Ona jest prosta, radosna i mnie bardzo poruszająca.
Mhm.
I to można było powiedzieć tyle.
Tyle. Mhm.
A można tak.
Pozwolisz, Tomek, że teraz ja sobie ze swojej strony tak intuicyjnie, wiesz, opowiem coś na ten temat.
Możesz. Tak.
Bo dziękuję Ci bardzo za to, co, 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 co i, i teraz lepiej rozumiem, wiesz, jak gdyby, dlaczego tworzyłeś akurat taki symbol, a nie inny.
No tak.
Ale ja Ci powiem tak, co, co ja tutaj widzę.
Proszę cię bardzo.
Po pierwsze, że to jest symbol y, równoramienny, a więc każda z tych części jest tak samo znacząca. Nie ma wyróżnienia, że któraś z nich jest ważniejsza, a któraś nie, mniej ważna, prawda? Każda z nich jest tak samo ważna. To trochę tak jak w życiu, wiesz.
No tak, tak.
Nie można powiedzieć, że tylko dlatego, że ja jestem artystą, to, to, to ważniejszą rolę odgrywam w życiu y, niż mrówka. Bo ona ma swoją rolę na swoim poziomie, ale jest również ważna. Czy, czy na przykład y, pszczoła, prawda? Teraz modny, modny te, temat pszczoły, prawda? Bo, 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 bo mamy jakiś problem z tym. Ale, y, ale widzimy sami, że brak jednego składnika powoduje nieobliczalne konsekwencje.
W całości.
Boimy się w tej chwili bardzo o to, co się z planetą stanie, co jest z globalnym ociepleniem, co jest z owadami, co, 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 co robimy z cywilizacją, prawda? I tutaj to jest zaznaczone. Poza tym, jedno, moim zdaniem, to jest znak dynamiczny. On, on, on sygnalizuje poszerzanie się.
Zdecydowanie.
Wiesz, każdy, każda z tych form, pomimo że jest jakby sugestią strzałki, yy, która, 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 która łączy, to jednocześnie wskazuje, te, te końce wskazują na rozrost, czyli powiększanie się.
Do centrum. Tak.
Czyli to nie jest znak statyczny, który mówi o tym, że to już skończony proces, tylko że to jest proces, który trwa i może trwać w nieskończoność, może się rozrastać w nieskończoność. Można zarówno minimalizować, jak i, jak i, jak i potęgować wielokrotnie ten, ten, ten symbol. To tak moja taka jakby intuicyjne takie moje dopowiedzenie.
Tak, tutaj, tak, tutaj dopowie, dopowiedziałeś.
I teraz pokażę Ci coś, co inaczej troszeczkę wygląda, ale jest w sumie też podobny, podobny sens tego krzyża. Z kolei tu jest taki podwójny krzyż, ale również tak. Krzyż równoramienny. Widzimy tutaj biały i czarny krzyż i też ten, ten aspekt rozrostu jest jak gdyby zaznaczony. No i teraz z kolei, wiesz, ja, ja, ja mam swoją teorię na temat kolorów również. Oczywiście zgadzam się z tym, co powiedziałeś, natomiast kolor bieli zdecydowanie jest kolorem no, całości w przejawie. Natomiast czerń dla mnie jest, jest takim kolorem, który jest podstawowy, czyli wibrację ma jednego herca i jest nośnikiem tej, tej podstawowej informacji, tej wzorcowej informacji, tą bazą, prawda?
Bazy.
Więc tutaj jak gdyby jest połączenie tego rozkwit, tutaj jest rozkwit tego, tego, tej, tej
Tak.
tej, tej bazy podstawowej i jednocześnie przejawu w materii istnienia. Moim zdaniem bardzo piękny. Dodatkowo jeszcze jest tutaj taka zmiana, która polega na tym, że on jest jak gdyby krzyżem skośnym.
Bardzo, bardzo piękne. Bardzo.
On nie jest, nie, nie, nie wisi tak jak normalnie krzyż poziomo pionowy, tylko, tylko skośny. Więc tutaj to też jest moim zdaniem wskazówka dotycząca zmian w, w rozwoju człowieka, które teraz następują. To jest inny mój krzyż, który też dostałem. Widzisz, jak, jak widzisz, punkt centralny jest znowu zaznaczony i cztery ramiona to jest tak jakby taki trochę klejnot. Krzyż jest klejnotem. Ale tak prawdę mówiąc, moja przygoda, wiesz, z krzyżem sięga bardzo dawnych czasów. Jako młody człowiek napisałem kiedyś wiersz, tak mi się przypomniał, wiesz, jak, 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 jak tego tematu dotknęliśmy, to mi się przypomniały moje pierwsze, jak gdyby takie słowa na temat krzyża, wiesz, więc chciałbym ci przeczytać, jak ja to wtedy widziałem.
Tak.
Tak umieć chciałbym podwójnym cięciem naznaczyć swoją twarz, jak sarna, znaczy znane sobie ścieżki. I chciałbym jeszcze na krzyżu, kole tego świata wirując, umieć odnaleźć własne znamię. I wiedzieć chciałbym, czy lepiej z wami nieść nie swoje sztandary, promieni wrogów się lękać, czy lepiej może na drabinie siedzieć i zaglądać w twarze nowym światom. Także ja tutaj piszę, że na krzyżu kole tego świata wirując, więc to też nadaje pewną rangę, wiesz, krzyżowi.
Tak. Ja myślę, że jeśli chcemy tak troszeczkę poważnie popatrzeć na nasz, co my tu robimy na ziemi, on, zadać kilka pytań, to nie umkniemy spotkania z krzyżem.
Mhm, nie unikniemy, nie unikniemy.
W jakiejś formie. Nie unikniemy, nie unikniemy, tak.
Mhm.
Także to jest, to jest coś wielkiego, niesamowitego.
No tak, ale widzisz, właśnie też ja tu pokazuję te swoje krzyże, ponieważ moim zdaniem one wnoszą coś nowego również.
Pięknego.
Niby, niby dotyczą starych rzeczy, ale wnoszą również coś nowego. Na przykład tutaj równoramienny krzyż, ale z czterema jak gdyby takimi znowu klejnotami, piramidami, tak, które są białe w kolorze. Na... I zobaczcie, że wszystko tutaj, ta cała symbolika kolorystyczna również ma znaczenie, wiesz, chociaż nie dotyczy czakr, ale dotyczy, dotyczy takich moim zdaniem jeszcze sprzed budowy czakr, z czasów, kiedy tworzony jest dopiero zamysł, kiedy jeszcze nie ma postaci przejawionej czegoś, tylko wiesz, jest, jest, jest zamysł, tak, jest idea, jest dopiero jakby myśl, chęć stworzenia czegoś.
Człowiek. Idea. Tak.
I to jest właśnie kolor szary, biały i czarny. Te białe, te białe Piramidy cztery, które, które mm, są gotowe do pracy. Tu jest jeszcze inny, wiesz, krzyż tego typu, widzisz, jako, jako całość, widzisz też znowu skośny krzyż, który przecięcie dwóch, dwóch jednakowych promieni. Także on, one, one się co chwila gdzieś, wiesz, mutują,
Tak.
jak, jak, jak wiesz, jak przy złotym podziale, prawda?
No. O kosmosie wiemy coraz więcej. Wiemy, że z jaką precyzją jest skonstruowany, matematyczną, jaką harmonią. To jest coś, coś niesamowitego, pięknego.
Tu mam jeszcze jeden taki, taki symbol, który łączy w sobie, e, słuchajcie, e, to, o czym mówiłem na poprzednim wykładzie, e, symbol e, diamentu i, i, i krzyża właśnie, jakby uświęcenie tego diamentu w znaku krzyża.
W połączeniu.
Ale jednocześnie jest tutaj poruszony jak gdyby temat, czy zawarta taka informacja, czy też fragment wiedzy, która znowu była jakby początkiem i, i rozbudowywała się w następnych przekazach, dotycząca współpracy z zewnętrza z wnętrzem i jak gdyby tego, co, tego, co przepracowujemy w sobie z tym, co, spotyk- co dajemy na zewnątrz. To chyba będziemy na, na razie kończyli.
Tak na początek, jako wstęp, sporo ciekawych poruszyliśmy idei.
Dobrze.
Dziękuję Ci serdecznie i chyba
Ja Tobie również dziękuję i wiesz, myślę, że celowo żeśmy tutaj nie mówili o tym, co w krzyżu zostało wypaczone i jak gdyby w jaki sposób krzyż był wykorzystywany również przez siły zła, ponieważ to już jest historia.
to jest historia, tego już nie ma.
<laughs> Tak.
Jesteśmy tylko w tej, w tym nurcie tej radości i, i to kreujemy.
Tak jest. W prawdzie.
I to jest.
Dziękujemy bardzo.
Tu i teraz. Dziękujemy.